Dzisiaj, ale znowu wieje. Słynne wydmy kanaryjskie. 400 hektarów, 6 km długości. Jest to tutejszy oficjalny park narodowy. Częściowo, bo nie wszystkie właśnie są udostępnione turystom. Po ostatnich eskapadach w górach dzisiaj właśnie takie klimaty. Pójdziemy sobie tam chyba brzegiem plaży i zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą. Nie wiem, czy to zawsze tak wieje, czy tylko ja mam pecha. Ja pierdzielę. Czy tylko ja mam pecha z dzisiejszym dniem? Tutaj chyba od tej latarni pójdziemy sobie tam dalej zobaczyć. Pomijając ten wiaterek, który jest ciepły oczywiście, to pogoda naprawdę jest fantastyczna. Nie wiem ile stopni, ale grzeje fest. Idę tam przed siebie. Kampanieros gdzieś tam są ponoć. Wysłał mi pineskę. Około 15 minut jeszcze marszu przez tą pustynię. Kurzu na ciężkim kacu. Kurwa ciężko. O, w mordę. Dobra, zdjąłem te buty w tej chwili, bo stwierdziłem, że może jednak będzie lepiej szło się bez butów. Idziemy. No, jednak debilem jestem, że w butach tu szedłem. <laughs> Zdejmijcie buty, jak będziecie szli. Inna bajka jest. <laughs> Ładne te wydmy. Gdzieś tam ponoć muszę się wbić na tą najwyższą, piątą. A mam za sobą w zasadzie dwie. To jeszcze o, gdzieś tam. Chyba tu wpadnę też jutro, jak będzie słońce, bo byłem wczoraj, jak słońce było, ale wiatr był tak mocny, że to wszystko, ten cały piach w oczy leciał. Dzisiaj nie ma słońca, w sumie spoko taka pogoda jest do marszu. I trochę wieje, ale tego wiatru tak nie rzuca. A chciałbym kilka ujęć zrobić właśnie jeszcze, jak będzie ładna, słoneczna pogoda. Dobra, jednak na plażę zszedłem, lepiej się idzie. Tam na szczycie kampanieros siedzą moi. Wbijamy do nich. Ostatnie podejście, wyżej już nie wchodzę. Kuźwa, coraz ciężej pod te pagórki podejść. Myślałem w ogóle, żeby na wielbłądzie tu pojechać, bo była taka opcja. Ale jakoś w końcu też zrezygnowałem. Kuźwa, jak tu ciężko, nogi grzęzną w tym piasku. Wdrapałem się, ale widok zacny. Uff. Dobra, zobaczcie sobie jeszcze parę ujęć.
1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above me. Night breezes seem to whisper, love you.
Sycamore tree, dream a little dream of I breezes seem to whisper.
Ruszyłem się, słuchajcie, z hotelu. Pogoda dzisiaj, no bez szału powiem. Wczoraj piękne słoneczko, żar z nieba się lał. Ruszyłem z moimi towarzyszami podróży, compañeros. Poszli sobie teraz na mszę zobaczyć. Mówię, jakoś msza mnie mało interesuje, to sobie tu przejdę. Spotkamy się pewnie tam za godzinkę. I pochodzimy. Miejscowość Playa de Ignes. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Cały czas okolice Maspalomas, gdzie stacjonuję. Zobaczymy sobie. Idę chyba na promenadę najpierw. Idziemy dalej, słuchajcie. Dołączyli moi compañeros. I tak bez planu. Macie jakiś pomysł w ogóle może, dokąd zmierzamy?
A następna miejscowość jaka jest?
Tam jest San Agustin.
Do San Augustin.
Daleko stąd?
Nie, to chyba tam, gdzie ten Europalace.
Aha, to mieścinka jest. No dobra, to idziemy do San Augustin.
Następna miejscowość.
Tam nie byliście, rozumiem.
Można by... Nie. Można by było zobaczyć ten, jak ten hotel się nazywał, ten drugi?
Nasz, co mieliśmy mieszkać?
No, ten super hotel.
Nie powiem.
Ten, co był za 3000.
Ja powiem wam, jak byłem, słuchajcie, na... Czekajcie, to była na Majorce, to
Prawie na...
No.
robiłem taką akcję, że wbijałem sobie do tych hoteli pięciogwiazdkowych, no jakie tam były, jakieś wypasione.
Aha. No.
Wchodziłem sobie tak, wiesz, z telefonem, rozejrzę się co i jak. Nikt nigdy się nie dopierdzielił o nic. W zasadzie jakby ktoś na Janusza chciał skorzystać z takich atrakcji, to też mógłby, przypuszczam, bez większych problemów. Parę hoteli tam odwiedziłem, bo mi się tam po godzinie czy półtorej znudziło już. No ale jako ciekawostkę. Dobra, to idziemy. San Augustin, taki plan. Ale pojebana akcja w ogóle. Pełno kuźwa krwi.
Hello, there is
Wzywamy właśnie kuźwa karetkę, bo jakiś dziadek w ogóle strasznie krwawi. Tutaj na szczęście compañeros mieli apteczkę, to trochę... Nie chcę tu kręcić tego, ale masakra ile krwi jest. Wzywamy karetkę, żeby tu przyjechali. Ciężko tu w ogóle ogarnąć adres, jakiś, mówię, nazwa hotelu chociaż i po tej nazwie hotelu po angielsku nic. No słabo to wygląda, słabo. Gościu strasznie krwawi. Słuchajcie, no człowiek w potrzebie, 66-letni. Nie wiemy, co się stało, ale tak, karetkę wezwaliśmy. Koleżanka poszła z drugiej strony. Ja powiedziałem, że pójdę sobie z tej tutaj wyżej. Jeżeli ktoś zobaczy, że tu podjeżdżają, to ich pokierujemy, bo to jest takie mega lipne miejsce w takim zaułku nad tym oceanem. Ale tam kuźwa krwi leciało, masakra, nie? Dalej w sumie leci. Dobrze, że Artur tą apteczkę jeszcze miał, to coś tam jeszcze próbuje chociaż zatamować. A, niefajna sytuacja, no ale co, trzeba pomóc chłopu. O, jedzie karetka.
Sytuacja zażegnana, zajęły nim się służby medyczne. Pamiętajcie zawsze, jak widzicie takie akcje, zatrzymujcie się, bo tutaj wielu ludzi po prostu przeszło. Wielu było też gapiów, którzy kompletnie nic nie zrobili. I w sumie dopiero my zadziałaliśmy tutaj z tym telefonem i żeby to wezwać. Nie bądźcie obojętni na takie sytuacje, bo równie dobrze zawsze kiedyś wy możecie tak leżeć i nie ma chyba nic bardziej pojebanego na tym świecie, jak drugi człowiek przechodzi w takim stanie obok drugiego człowieka i nawet głową nie kiwnie, nie skiwnie, żeby zobaczyć, co się dzieje. Jest okej, zdrowia życzymy dziadkowi, lecimy dalej. Zatrzymaliśmy się na jakieś piwko. W sumie nie będziemy chyba nic tutaj jedli. Wy nic nie zamawiacie, nie? No, ja chyba też odpuszczę, bo powiem wam, jak tak patrzę, to no nic specjalnego tu nie ma, jakoś specjalnie głodny nie jestem. Albo gdzieś dalej, może coś, albo ewentualnie jak wrócimy tu w hotelu, zobaczymy. Jakiś plan mamy dalej? Czy idziemy po prostu przed siebie?
To może kawałek jeszcze przejdziemy.
Czyli ogólnie dzisiaj takie spacerowanko od samego rana.
Może zgooglać, czy tutaj coś jest w tym San
No możemy coś na mapach jeszcze sprawdzić. Dzisiaj taki lazy dzień, powiem wam, jest, kurczę. W zasadzie za dużo nawet nie ma co kręcić jakichś ciekawszych akcji widokowych.
Trzeba obczaić, jakie mają opaski. Możemy poobserwować
Także spacerujemy, spijamy sobie piwko, może później coś zjemy.
do przybyszów na plaży.
I tak dzień zleci. Fajnie, że te chmury trochę przewiało, już i słoneczko znowu wyszło. Powiem wam, idziemy już tak z dobre 20 minut, ale ta plaża to tu jest ogromna. Tam za rogiem dalsza część. W zasadzie to mógłby przez całe te wydmy jeszcze przejść. No 6 km długości same wydmy mają, nie? Tutaj to się pewnie już kończy, więc pewnie kolejne kilka kilometrów jeszcze jest. Koniec wycieczki. Doszliśmy do końca. Ile żeśmy zrobili tak kilometrów, myślisz?
Może z 5.
Tak, 4.
4, 5. No i dobra, koniec wycieczki. Na dzisiaj to wszystko. <laughs> Piwko weszło, fajnie jest. <laughs>